Cześć wszystkim, witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję za oglądanie mojego poprzedniego haula lumpeksowego. Dziękuję za łapki w górę i oczywiście za komentarze i dziękuję bardzo moim nowo przybyłym subskrybentom. Serdecznie dziękuję za to, że chcecie oglądać mój kanał. Dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z nowym haulem lumpeksowym i chciałabym Wam dzisiaj przedstawić stylizacje jeansowe. Kupiłam ostatnio parę rzeczy jeansowych i chciałabym je właśnie Wam przedstawić w moich stylizacjach. Mam nadzieję, że się zainspirujecie i będziecie sobie tworzyć właśnie swoje stylizacje w takich właśnie jeansowych ciuszkach, że tak powiem. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Na pewno chciałabym zachęcić Was bardzo do kupowania w second handzie, bo naprawdę za grosze można ubrać się super i wyglądać jak gwiazda, więc zachęcam i bardzo zapraszam do kupowania w second handzie. Już nie przedłużam i serdecznie zapraszam do oglądania mojego nowego haula lumpeksowego. Zapraszam. Na pierwszy rzut tutaj idą takie piękne spodnie jeansowe z pięknymi zameczkami, yy, w fajnym kolorze, takim ciemno-jasnym jeansie. Yy, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podobają te jeansy, są super, są super opięte, nie przymierzałam ich w second handzie, po prostu wzięłam sobie i przymierzałam w domu i są naprawdę ekstra. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie sobie mogły zobaczyć, jak prezentują się na mnie te jeansy. I kosztowały mnie siedem złotych. Z tyłu prezentują się tak, coś takiego. Kolejną rzeczą jest taka oto piękna katanka w jasnym kolorze jeansowym, śliczna, bardzo mi się podoba. Kosztowała mnie pięć złotych i naprawdę warto było dać, bo katany i jeans ogólnie jest drogi. Normalnie kołnierzyk, zwykła ta katanka, po prostu guziczki, kołnierzyk, jakieś kieszonki, długi rękaw. Z tyłu prezentuje się zwyczajnie. Można sobie ozdobić według własnego tam pomysłu. Myślę, że może kiedyś mi znajdzie jakiś fajny pomysł i sobie pokombinuję. No i co? I oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły zobaczyć, jak prezentuje się w tej katance. Następną rzeczą są również spodnie, kolejne. Piękne, w jasnym właśnie kolorze, takie na wiosnę idealne, super nogawki, które są ozdobione haftowanymi kwiatuszkami. Bardzo mi się to podobają, urzekły mnie te dżinsy i dlatego je kupiłam. Firma George, kosztowały mnie siedem złotych. Z tyłu prezentują się tak. I z tyłu też widać te właśnie haftowane kwiatuszki. I oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły zobaczyć, jak prezentuje się w tych właśnie spodenkach.
I tu jeszcze mam kolejną dla Was katankę, tym razem taka grubsza wersja katanki z takim futerkiem pod spodem w rozmiarze L, taka trochę vintage, ale bardzo mi się podoba. Lubię, ta, lubię w ogóle jeans ogólnie i w każdej postaci i futerko mi nie przeszkadza, jest bardzo modne teraz takie dodatki jeansowo-futerkowe, więc łup jest jak najbardziej udany, bo kosztował mnie tylko cztery złote, więc naprawdę, naprawdę super. No i co? I tutaj mamy tak, yy, kieszonki, jakieś guziczki, futerko, długi rękaw, ciemny jeans, bardzo ładnie się prezentuje. Z tyłu prezentuje się tak, coś takiego. I oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły sobie zobaczyć, jak wyglądam w tej katance. I oczywiście na sobie również mam stylizację z second handu, to jest sukienka jeansowa, którą pokazywałam Wam jakiś czas temu też na moim kanale, też w haulu lumpeksowym. Kosztowała mnie chyba siedem złotych, jak dobrze teraz pamiętam, nie chcę kłamać. Więc y, piękna, piękna sukienka, idealnie na mnie leży, też kupowałam bez przymiarki w second handzie, ma kieszonki, ma super kolor, taki naprawdę takiego prawdziwego jeansu, przetarcia tutaj, naprawdę bardzo mi się podoba. Z tyłu prezentuje się tak, zapinana jest na zamek, coś takiego właśnie. I można, jak mówię, za grosze wyglądać super modnie i elegancko, więc jeszcze raz zachęcam serdecznie do kupowania w second handzie i zapraszam oczywiście na kolejne moje haule lumpeksowe i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę i do śledzenia mojego Instagrama, gdzie często zamieszczam również fajne stylizacje. Serdecznie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych haulach lumpeksowych. Cześć! Do zobaczenia, hej!